Proszę Państwa, nazywam się Piotr Tymochowicz, nagrywam ten materiał jak każdy od wielu lat z południowo-wschodniej Azji. I na samym wstępie tego nowego materiału chciałbym wam wszystkim, którzy mnie oglądacie, którzy wzięliście sobie do serca i to, co mówiłem na temat pewnych faktów, na temat tego, by ujawniać prawdę i na temat prośby o subskrypcję, udostępnianie, no chciałbym wam wszystkim bardzo, bardzo serdecznie podziękować. No nie ukrywam, że jestem tym wzruszony, bo nie spodziewałem się aż tak żywiołowej reakcji z waszej strony. Jestem po prostu bardzo mile zaskoczony, bo to nie chodzi tylko o to, że byliście bardzo aktywni, rekordowo aktywni. W ciągu jednej doby przybyło ponad 2000 subskrypcji, może nawet więcej. To nawet nie tylko o to chodzi. Daliście dowód tego, że macie jakiś kapitał zaufania w stosunku do mnie. To jest ogromnie cenne dla mnie. To jest ogromnie ważna rzecz, której nie zmarnuję i którą doceniam. Doceniam to, że mi ufacie po prostu i bardzo, bardzo się z tego cieszę. I tym bardziej będę aktywny na tym i na innych kanałach, które proklamuję już od pewnego czasu. To znaczy jestem też aktywny na Rumble, platformie, na Facebooku i pewnie się też uaktywnię jeszcze mocniej na TikToku. To bardzo miłe, to bardzo dobrze rokuje, dlatego że mamy taką szansę, proszę Państwa, mamy taką możliwość w pewnym sensie zdecentralizowania tego kanału. A mówiąc prościej, mam taki tajny plan, który chciałbym ujawnić właśnie w tej chwili. Mam taki tajny plan łamany przez poufne, <laughs> żeby ten kanał uczynić naszym wspólnym kanałem. Chciałbym, żeby ci z Was, w miarę jak będziemy zdobywać coraz większe zasięgi, a jestem pewien, że będziemy zdobywać coraz większe zasięgi i będziemy coraz mocniej, właśnie my, ludzie z otwartymi umysłami, ludzie, którzy domagają się prawdy na temat na różne tematy. Będziemy zdobywać, proszę Państwa, nie wątpię w to, coraz większe zasięgi i ten kanał chciałbym, żeby też był waszym kanałem. To nie są, proszę Państwa, puste słowa, bo jakiś krok w tym kierunku już uczyniłem.
I nie wiem, czy wiecie o tym, że ten kanał jest do dyspozycji, ten mój kanał jest do dyspozycji już dla telewizji niezależnej, dla telewizji qLogos. Okej, ja jestem może twórcą projektu, ale ja nie jestem cenzorem telewizji qLogos, nie mam wpływu na to, co się tam będzie ukazywać, bo takie są zasady u nas, na to się zdecydowaliśmy. Jest fantastyczny człowiek, prezes tejże telewizji, Rafał, który tym zarządza i który będzie decydować razem z wiceprezesami, jakie materiały będą udostępniane, zarówno na YouTubie, jak i na innych moich kanałach. Ale ten kanał także chciałbym uwspólnić razem z wami, dlatego że w miarę, no okej, my rozwijamy się dopiero teraz, ale już zdobywamy coraz mocniejsze zasięgi. I już udało mi się, nieskromnie powiem, doprowadzić do tego, że oglądają nas wszyscy politycy prawie. No może nie wszyscy, ale z tego mainstreamu głównego. Głównie też, nie oszukujmy się, ze strachu, ponieważ większość z nich znam, ponieważ boją się, że może jakieś historie drażliwe na ich temat ujawnię. Oglądają nas prokuratorzy bandyci, oglądają nas sędziowie, w tym neosędziowie bandyci. Ogląda nas coraz więcej osób. Tych, którzy mają jakąś władzę, którzy mogą o czymś decydować. To jest istotne, proszę Państwa, dlatego że spośród Was na pewno będą tacy, których nikt nie chce nagłośnić, których <clears throat> nikt nie chce słuchać, których nikt nie chce historii opublikować. A ja niniejszym ogłaszam, że ten kanał, ten mój kanał będzie także dla Waszej dyspozycji. Jeżeli ktoś z Was chciałby ze mną porozmawiać i przedstawić jakiś swój problem, to też chętnie się będę na to godzić. Jeżeli ktoś samodzielnie z Was chciałby przedstawić swoją historię, ponieważ jest sytuacja taka, że czuje się głosem samotnym na pustyni, nikt nie chce go słuchać, nikt nie chce nagłośnić danej historii, to ja jestem do waszej dyspozycji. Chciałbym po prostu, żeby to był wspólny nasz kanał, który będziemy wspólnymi siłami budować. Być może przy jeszcze większych zasięgach, być może zdecydujemy się na płatne reklamy i na zarabianie, ale też nie dla mnie, proszę Państwa, a na przykład po to, żeby po części utrzymywać telewizję, a po części, żeby na przykład zbierać pieniądze dla najbardziej potrzebujących.
A dla kogo te pieniądze przekazać, będziemy decydować wspólnie. Mam parę na to pomysłów. Także chciałbym jeszcze raz bardzo serdecznie Wam podziękować za Waszą aktywność i za ten kapitał zaufania właśnie. Proszę Państwa, w pewnym sensie ja jestem no, sam zakładnikiem własnych szkoleń i własnej teorii, dlatego że od wielu bardzo lat uczę ludzi takiego bezceremonialnego mówienia prawdy. No, może bezceremonialne mówienie prawdy nie jest dobrym określeniem, po prostu odważnego mówienia prawdy. W taki sposób, żeby też nie urażać, nie atakować innych. No i skoro tego uczę, no to nie mogę być inny niż materiał w moich szkoleniach. Więc sam się czuję zobligowany dawać swoim własnym postępowaniem wiarygodny przykład po prostu, że tak można, że to się opłaca, że warto po prostu być prawdziwym nawet bez litości, że warto być prawdziwym do bólu. Nawet jeśli to jest ryzykowne, to bilans ostateczny zawsze będzie dodatni, proszę Państwa. Dlatego że ujawnienie prawdy powoduje na przykład coś bezcennego. To, że możemy bez żadnych przeszkód patrzeć sobie, proszę Państwa, prosto w oczy w lustrze, w każdym odbiciu wody. To jest komfort, którego nie da się zastąpić żadnymi pieniędzmi, żadnymi pieniędzmi tego świata. To po prostu jest niemożliwe. Dlatego może za prawdę będziemy atakowani nie raz, nie dwa, ale w ostatecznym kształcie zobaczycie Państwo, że coraz więcej ludzi będzie doceniać to, że nie chowamy głowy w piasek, że mówimy rzeczy nawet najbardziej niewygodne bądź najbardziej ukrywane. Ja mam cały tak ogromny repertuar przygotowany, proszę Państwa, takich tematów, które nie ujrzały dotąd nigdy światła dziennego, które są tematami tabu albo które właśnie są z różnych powodów ukrywane. I będę razem z Wami, będziemy te rzeczy i razem z telewizją qLogos będziemy to wszystko ujawniać. O, ja miałem też wiele takich wzruszających momentów, proszę Państwa, no, w tym tygodniu.
Dlatego też i publicznie chciałbym nie tylko podziękować, ale powiedzieć Wam o tym, jak wspaniałą mamy społeczność qLogos. Proszę Państwa, wyobraźcie sobie, że to nie była moja prośba, to była inicjatywa moich przyjaciół z qLogos, ludzi, którzy są tam po prostu razem ze mną, którzy działają razem ze mną od paru lat, od paru miesięcy, czy nawet też od paru tygodni. I to oni zwrócili się z taką inicjatywą, żeby utworzyć delegację, która by była obecna na pogrzebie mojego ojca w Warszawie. I to oni sformułowali tą delegację, złożyli wieńce i po prostu stworzyli pomost. Stworzyli pomost między Polską a Kambodżą. To oni spowodowali, że miałem takie poczucie, że dzięki nim jestem obecny, że poprzez nich jestem obecny na ceremonii, na której bardzo chciałem być, a nie bardzo okoliczności mi na to pozwalają. No i publicznie chciałbym wyrazić wdzięczność dla tych wspaniałych po prostu ludzi, którzy, podkreślam, no, sami zgłosili taką inicjatywę. Proszę Państwa, występuję w białym kolorze, zgodnie z tradycją żałobną Khmerów. Dla nich kolor biały jest kolorem żałoby, a ja staram się godzić, dzielić świat na khmerski i polski. Ja staram się godzić obie te tradycje, tak jak przynajmniej potrafię. Równocześnie też odbyła się ceremonia w samej Kambodży. Ja jakieś drobne fragmenty pewnie opublikuję w najbliższym czasie. Także no, siłą rzeczy ten odcinek zamieniłem troszkę w taką litanię podziękowań, ale chciałbym Państwa zapewnić o jednym, że nigdy się nie przestraszę żadnych szantaży, że nigdy nie schowam głowy w piasek i zawsze będę poruszać najbardziej niewygodne tematy tego świata. Natomiast nie chcę się też przed Wami kreować fałszywie na alfę i omegę. Ja ograniczę się, szanowni Państwo, do tego, żeby reprezentować mój, czasem mojej społeczności, punkt widzenia. On siłą rzeczy będzie mniej lub bardziej subiektywnym punktem widzenia. Ja nie jestem i nie chcę się kreować na alfę i omegę. Jest wiele tematów, co do których być może mam niedostateczną wiedzę, chociaż z każdego tematu, jak mam nadzieję Państwo zauważyliście, staram się dosyć rzetelnie przygotowywać. To jednak zawsze tak jest, że może mi brakować ważnych danych. Dlatego też liczę na wasze konstruktywne uwagi. Wiecie o tym przecież, ja nie jestem historykiem, nie jestem archeologiem, nie jestem badaczem wielu zdarzeń z przeszłości i w wielu tematach mogę mieć zwyczajnie po prostu niedostateczną wiedzę. Lubię się mądrzyć na temat polityki, na temat filozofii, na temat matematyki, fizyki, bo jakby trochę się na tym znam. Ale w innych tematach może mi brakować wiedzy, więc nie traktujcie tego, co będę mówić, jako prawdę objawioną i nie bójcie się dawać mi konstruktywnych uwag, jeśli waszym zdaniem w niektórych kwestiach będę się mylić. Na pewno będę to doceniać i będę uwzględniać wasz głos. Wielu z was, no może niekoniecznie z was aktualnie mnie oglądających, ale wielu też sfrustrowanych bardzo ostro mnie krytykowało po moich negatywnych materiałach na temat na przykład Grzegorza Brauna. Ja nie mam, proszę Państwa, jednoznacznie jakiejś wyjątkowo wrednej czy złej opinii na temat absolutnie wszystkiego, co on mówi. No nie, ja myślę, że potrafię niektóre kwestie oddzielić. Ja po prostu fizycznie brzydzę się jawną agresją słowną, jak i agresją fizyczną. No a Grzegorz Braun, jeśli chodzi już o niego samego personalnie, <clears throat> on atakował jakiś tam świecznik w Sejmie, menorę za pomocą gaśnicy, on atakował jakąś lekarkę gdzieś, no to już pomijając, czy słusznie, czy nie, on po prostu się dopuszcza i werbalnej, i cielesnej agresji. Ja tego po prostu nie akceptuję. Ja brzydzę się takimi formami agresji, co nie oznacza, że będę go w czambuł we wszystkim potępiać. Być może jest tak, że w niektórych kwestiach wyraża osąd całkiem logiczny. Będę się starać to na przyszłość oddzielać. Mam w planie, proszę Państwa, bardzo wiele kontrowersyjnych tematów. Też i takich, którymi wiele lat się zajmowałem. Na przykład powiem Państwu, komu najbardziej zależało na eksterminacji narodu żydowskiego. I po wielu latach zajmowania się tym tematem, proszę Państwa, dla wielu z Was będzie szokiem, że wcale nie hitlerowcom tak naprawdę.
I nie tylko to. Ja <clears throat> przez 6, ponad 6, prawie 7 lat, proszę Państwa, pracowałem na Ukrainie. Jak wielokrotnie mówiłem, pracowałem we Lwowie, pracowałem w Kijowie, kreowałem tam ludzi, kreowałem Ukraińców. Ja też znam historię jakby z drugiej strony. Ja też prowokowałem wielu Ukraińców, dlatego by wyjaśnili mi, jak to w ogóle możliwe, że miał miejsce Wołyń, jak oni to sobie sami tłumaczą. Bardzo byłem ciekaw, co, szczególnie w Galicji właśnie, gdzie szerzy się kult Stepana Bandery. Szczególnie mnie to interesowało. I ja podzielę się z Państwem tym wszystkim, co oni mi przekazali. To jest, myślę, to jest wiedza, której nie przekaże Wam żaden historyk, myślę, polski. To jest wiedza, której nie przekaże Wam żaden dziennikarz, publicysta. Mam też w planie zajmowanie się właśnie ukrywanymi sprawami, zamiatanymi pod dywan, takimi jak sprawa Kuchcińskiego w aferze podkarpackiej. Będziemy o nim bardzo obszernie mówić, proszę Państwa, jak PiS do dzisiaj staje na głowie, żeby go ukryć. Będziemy mówić o aferze Skoki. Będziemy mówić o tym, kto jest mózgiem ukrywanym w piwnicy głęboko samego PiSu, tego nie klasztoru, ale zakonu Porozumienia Centrum, czyli będzie bardzo dużo o tym, który by wiele zapłacił za to, żeby nikt o nim nie mówił, o Adamie Lipińskim. Będzie też o tajnej agencji reklamowej Hoffmana, która także wydaje się płacić, by o niej nikt nie pisał. Proszę Państwa, będzie mnóstwo tematów, a nader wszystko będę też ujawniać personalia, dane bandytów, prokuratorów. Mam wyjebane na to, proszę Państwa, czy oni mi jakieś sprawy będą wytaczać za to, będę ich podawać adresy, będę podawać miejsca zamieszkania, będę podawać wszelkie informacje na ich temat, ponieważ to są bandyci w wielu przypadkach. Nie mówię, że w każdym, ale w wielu przypadkach. Także mam wielką nadzieję, że będziecie dalej doceniać moją aktywność. No i I coraz bardziej będę dążyć do tego, żebyście właśnie wy, oglądający mnie, mieli poczucie, że to będzie wasz kanał, a nie tylko mój, a nie tylko telewizji qLogos, bo będziemy w nim poruszać najbardziej niewygodne tematy, jakie można sobie wyobrazić, bo będziemy w nim poruszać tematy dla was ważne, które nigdzie indziej się nie ukazują, bo będziemy też wasze sprawy nagłaśniać, których nikt nie chce nagłaśniać. Taki mam zamysł, taki mam cel i temu będą służyć coraz liczniejsze subskrypcje i coraz większe zasięgi. Na koniec chciałbym powiedzieć coś, co oczywiście mnie nie zdziwiło w żaden sposób, aczkolwiek może trochę liczyłem na cud. Proszę Państwa, mimo takiego wezwania do polemiki czy do riposty, nie zgłosił się do mnie Adam Bodnar, w żaden sposób nie zareagował, a od moich niezastąpionych wiewiórek wiem, że na pytanie, czy ma zamiar Tymochowiczowi odpowiedzieć, wzruszył ramionami i powiedział, że nie ma najmniejszego zamiaru. No, tym samym, przykro mi to powiedzieć, ale tym samym ja to traktuję jednoznacznie. No, oczywiście ja wiem, co się za tym kryje, to znaczy on sądzi, że nie mamy szans na zbyt duże zasięgi, by kształtować opinię publiczną, ale tu właśnie Adam Bodnar się myli, bo za moment będziemy mieli gigantyczne zasięgi. Natomiast tym samym pan były minister Bodnar, chociaż w dyplomacji i w takiej nomenklaturze politycznej jest tak, <laughs> że nie powinno się dodawać tego były, tylko były premier to premier, były minister to minister, ale ja też mam wyjebane na to, więc były minister Bodnar tym samym się przyznał, że albo wziął wielkie pieniądze, proszę Państwa, albo była zastraszana jego rodzina. No, mam za mało danych, żeby rozstrzygnąć, czy to, czy coś innego było powodem. Oczywiście, gdybym miał być sarkastyczny troszkę, to powiem, że żadna z pań, ani Kinga Duda, ani Marta Kaczyńska nie zgłosiła się do pracy, więc no cóż, no nie będzie porad, to z przykrością akurat mówię, że nie będzie porad, co zrobić, żeby nasze liczne dzieci, każde miało inne nazwisko. Nie będzie porad, jak przetrwać mamę, która jest zimną suką i ojca debila. No takich porad niestety nie będzie.
Zastąpimy te porady innymi tematami, innymi poradami. Natomiast, no cóż, na koniec też już tak całkiem poważnie mówiąc, trochę jest mi przykro, że Andrzej Gąsiorowski nie podjął tematu i nie zgłosił chęci przyjacielskiej rozmowy czy debaty ze mną na temat strefy Gazy, a po prostu mnie całkowicie zlekceważył. Ale ja nie mam problemu ze swoim ego, ja się nie gniewam. Trochę się spodziewałem, że tak może też być, więc jakby jestem na to przygotowany. No, nie mam też zamiaru jakby z nim personalnie w żaden sposób kontynuować tego wątku. No po prostu jest mi trochę przykro, bo przecież wiele lat się znaliśmy, no ale trudno. Trudno. Ja cały czas wykazuję otwartość niezmiennie i podkreślam, i ja się nie obrażam. Okej. Przepraszam za trochę przydługą litanię podziękowań, ale naprawdę jestem bardzo wzruszony i naprawdę czuję się odpowiedzialny, kochani, za wielki kapitał zaufania, który wobec mnie wyraziliście i zrobię wszystko, żeby was nie zawieść. Jeszcze raz bardzo dziękuję. Miłego piątku, a tych z was, którzy nie mają co robić o 19 waszej, zapraszam jeszcze, żebyście w ostatniej chwili zapisali się na jedno z najważniejszych szkoleń, z których jestem bardzo dumny. Ono jest pod takim bardzo niepozornym tytułem. Ono się rozpoczyna dzisiaj o waszej 19 i jeszcze się można zapisać w ostatniej chwili poprzez konsultantów. Ja w opisie podam kontakt. To jest szkolenie Jak żyć oraz duosertywność. Ale pod tym niepozornym tytułem, proszę Państwa, Jak żyć, kryje się coś bardzo, bardzo ważnego. Jak przetrwać momenty niemożliwe do przetrwania. Jak wykreować sobie szczęście, a nie czekać całe życie na szczęście. I być może jedna z najważniejszych rzeczy w naszym życiu. Nie tyle jak żyć w ogóle ogólnie, co jak żyć tu i teraz. Jak wreszcie opuścić odmęty przeszłości. Jak wyjść z nadmiernego osadzenia w przyszłość, a znaleźć się dokładnie w czasie teraźniejszym. Także jeszcze w ostatniej chwili zapraszam i do zobaczenia. Do zobaczenia wkrótce. Dziękuję Wam.